My satisfaction.
Wypierdolę ten czołg zaraz z garażu, powiem, że nie mam i nie da się markować też sześćdziesiąt dwa, bo nie ma. Wyparowało z konta, ej. A on mnie widzi jeszcze. Chujowo.
Grosze daj cyganowi, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij.
O Boże. No i S O S, mordo, weź pomóż tym streetem.
Grosze daj cyganowi, sakiewką potrząśnij.
Osiem kurwa dingów od boku czołgu, ja nie rozumiem. Ja gram na wieżę, oni mnie wszyscy lepią, ja się dingam oś...
Bigi wpłacił tysiąc złotych. Przepraszam, że nie było mnie w weekend, ale byłem z rodziną. Proszę na urodziny. Skromnie, wiem, ale życzę ci wszystkiego dobrego.
Także ten widzowie. Takie tam kurwa skromne <laughs> tysiąc złotych. Ja pierdolę. Jezus Maria. Jezus Maria. Ja już się mówiłem, że dwa tysiące czternaście na sześć. Aż mi kurwa łysina wyszła. Bigi, <laughs> Bigi, dziękuję za tysiąc nieba. Jezus. O mój Boże, dziękuję chłopie za tysiąc złotych, to jest olbrzymia kwota. Matko Bosko, Chryste Panie. Słuchaj, już pomijając ten donatę grube jak cholera, to bardzo się cieszę, że spędziłeś ten dzień z rodziną, bo tutaj większość osób jest mega zapracowana i wydaje mi się, że ten czas spędzony z rodziną jest mega ważny. A na przyjemności to zawsze sobie, znaczy na innego rodzaju przyjemności, tak to nazwijmy, zawsze przyjdzie czas. Więc dziękuję za przepotężny donate. Mam nadzieję, że rodzina cała zdrowa. Mam nadzieję, że... <laughs> Ja pierdolę, tysiąc złotych dostałem, widzą. <laughs> O, o, o widzowie, tysiąc złotych stary dostał. Wigi, dziękuję za przepotężny donate. Dziękuję pięknie. <laughs> O Boże, aż się rozkleiłem. Dzięki piękne za... Jezus Maria, za wszystko. Oby rodzina zdrowa była, dziękuję <laughs> ślicznie. I pozdrawiam gorąco całą rodzinkę, dzięki piękne.